Cześć, witajcie. Dzisiaj w krótkim materiale filmowym chciałem Wam zaprezentować nasze oprogramowanie diagnostyczne IDC6 dla środowiska samochodów osobowych i dostawczych, czyli CAR, tak aby ułatwić Wam przebrnięcie przez konkurencję na Mistrzostwach Mechaników z naszym udziałem, z udziałem naszych urządzeń diagnostycznych. Do udziału w konkurencji wykorzystany będzie interfejs diagnostyczny Nawigator MultiHub drugiej generacji. On będzie już podpięty do samochodu, do gniazda OBD, więc tą fazę konkursu mamy już za sobą, tego nie będę szczegółowo tłumaczył. Skupimy się bardziej na użytkowaniu naszego tabletu topowego Axone Voice z zainstalowanym oprogramowaniem oczywiście IDC6, Car, Truck i całą resztą środowisk. To Wam dzisiaj zaprezentuję. Nie sugerujcie się wybraną selekcją. Dzisiaj będziemy pracować na samochodzie Ford Transit. Na zawodach podczas konkurencji będziemy wykorzystywać inny samochód, natomiast metodologia, oprogramowanie się nie zmieni. Myślę, że tutaj ten nasz przykład pomoże Wam w poruszaniu się sprawnym po naszym oprogramowaniu, tak aby zdobyć maksymalną ilość punktów podczas konkurencji. Urządzenie diagnostyczne Nawigator MultiHub jest już podpięte do samochodu, tak też będzie podczas prawdziwej konkurencji. I skupimy się na obsłudze oprogramowania IDC6. W mojej konkurencji, gdzie ja będę Wam pomagał, będzie to konkurencja związana z samochodem osobowym, dlatego posłużymy się środowiskiem CAR. Te kroki, które będę pokazywał, to ogólnie odnoszą się do oprogramowania IDC6 i to wykorzystajcie podczas konkurencji. Tutaj nieważny jest wybrany samochód, jego należy wybrać podczas finału Mistrzostw Mechaników zgodnie z tym, jaki samochód będzie koło nas na stanowisku konkursowym. W moim wypadku jest to Ford Transit i ja takiego wyboru dokonam, czyli wchodzimy w menu Car, dalej diagnostyka, bo chcemy samochód zdiagnozować. Wybieramy kategorię, samochody osobowe i dostawcze. No i markę, model zgodnie z tym, tak jak powiedziałem, co będzie dostępne na stanowisku. Tutaj myślę, że model i markę bez problemu rozpoznacie. Jeżeli nie, to oczywiście będziemy na miejscu służyć pomocą. Także wybieramy manualnie. Można skorzystać z wyboru automatycznego zgodnie z wyszukaniem numeru VIN. Natomiast my sobie wybierzemy manualnie. Mamy tutaj Forda. Z bocznego menu tutaj można wykorzystać do określenia modelu. Tutaj jest według alfabetu lista ułożona.
I mamy Forda Transita z takiego przedziału, z dwulitrowym silnikiem diesla. Tak jest, mamy samochód określony. Należy tutaj, posługując się głównym menu, z listy wszystkich dostępnych modułów dla danego pojazdu wybrać ten, który interesuje nas do rozwiązania zadania lub do poprawnej diagnostyki. Ja w przykładzie wybiorę sterownik silnika. W oprogramowaniu TEXA oznaczany jako wtrysk diesel lub wtrysk benzyna, odpowiednio dla danego źródła zasilania. U nas to jest samochód z silnikiem wysokoprężnym, czyli wybieramy wtrysk diesel, przycisk start i łączymy się bezprzewodowo z głowicą diagnostyczną, która znajduje się w samochodzie i podłączona jest do gniazda EOBD. Potwierdzamy, czy jest włączony zapłon, żeby poprawnie zdiagnozować pojazd. Mamy włączony, potwierdzamy i czekamy chwilkę na skomunikowanie się tabletu z interfejsem diagnostycznym. Po załadowaniu układu diagnostycznego na ekranie zobaczycie w pierwszym rzucie tablicę z błędami i całe menu do posługiwania się oprogramowaniem IDC6 po skomunikowaniu się ze sterownikiem. Automatycznie oprogramowanie ustawi się na zakładce z błędami, na których należy się oprzeć w celu weryfikacji konkursowej usterki. Co ważne, ocenianym też będzie zapis strony z błędami i zapis w ogóle przebiegu naszej diagnostyki, natomiast na pewno należy zapisać startowe błędy, od których zaczynamy. W tym celu należy użyć tutaj funkcjonalności IDC6, ikony dyskietki. Wtedy mamy komunikat, że rejestracja przebiegła poprawnie, ale żeby dać odpowiedź na to, co jest w samochodzie uszkodzone, bądź jak to naprawić, no należy tą odczyt błędów czymś podeprzeć, czymś najlepiej uzasadnić i sprawdzić. W tym celu no, dobrze zapoznać się z zakładką z parametrami rzeczywistymi i z tymi parametrami sobie je przejrzeć. Oczywiście w naszym przypadku mamy ponad 700 parametrów odczytywanych. Być może w samochodzie konkursowym będzie ich nieco mniej, ale uważam, że nie ma sensu przelatywać całą kartę menu od góry do dołu. Lepiej sobie pomóc, zrobić to sprawniej i wykorzystać do tego wyszukiwarkę danych parametrów rzeczywistych. Tutaj na dole w menu macie symbol gwiazdki, co oznacza właśnie grupę parametrów ulubionych, którą możemy edytować. Tutaj w tym wypadku dodajemy później plusikiem naszą grupę parametrów. Znajdziecie tu wszystkie parametry odczytywane ze sterownika, w naszym wypadku sterownika silnika, od A do Z. No i po prostu możecie sobie albo je przeczytać, scrollując ekran i wybrać te, które mogą Wam pomóc w interpretacji, w rozwiązaniu błędu, lub też można skorzystać tutaj na górze z filtra i wpisać jakąś frazę która odnosi się do parametru, którego poszukujecie. Tu macie pełną dowolność. To jest film przykładowy. Wybrałem jakieś tam podstawowe, losowe tak naprawdę parametry. Wybiorę jeszcze z dwa, żeby Wam zaprezentować generalnie funkcjonowanie oprogramowania. Tutaj nie chodzi w tym materiale o naprawienie tego pojazdu, tylko żebyście umieli posługiwać się na tyle oprogramowaniem, aby rozstrzygnąć, co jest w samochodzie uszkodzone. Po wybraniu grupy parametrów potwierdzamy ją i na ekranie widzimy tylko tą grupę, te parametry, które wybraliśmy do prezentacji w formie parametrów rzeczywistych, rzeczywistego odczytu. No i na tym możecie się zabazować, coś wywnioskować, jakieś dać odpowiedź na to, dlaczego dany błąd wystąpił albo jak go rozwiązać. Być może będzie też potrzeba, aby skorzystać z rozszerzonych opisów błędów. Tutaj w IDC6 mamy do dyspozycji pomoc sztucznej inteligencji. No, to jest konkurs, więc pomoc nie jest wskazana, ale być może to Wam coś ułatwi, być może będzie jakieś rozszerzenie opisu błędu, na coś Was naprowadzi. Możecie skorzystać. Obok błędów jest przycisk TEXA AI, po prostu przejdziecie dalej i jeżeli macie na tyle czasu, bo tutaj czas jest ważny, jest punktowany, możecie z każdym szerszym opisem do danego błędu się zapoznać i zweryfikować, ocenić, czy jest to Wam pomocne. Dalej myślę, że może się przydać zakładka aktywacje, czyli wysterowanie poszczególnych komponentów, wykonanie jakichś testów, odnosząc się do tego, jaki będzie błąd. Na dzień dzisiejszy tego nie wiemy. Tutaj, tak jak mówię, pokazujemy, jak poruszać się po oprogramowaniu i która funkcja za co odpowiada, żebyście na konkursie, na finale Mistrzostw Mechaników nie błądzili, nie przeskakiwali bezsensownie z okna do okna i tracili czas. Myślę, że zakładka regulacje w użyciu nie będzie potrzebna, ale objaśnię, żebyście wiedzieli, w regulacje, czyli coś, co chcemy sterownik nauczyć, jakieś zerowanie adaptacji, przyuczanie jakiegoś elementu czujnika lub całego układu, na przykład wypalanie DPF-u, kalibracja kąta skrętu, tego typu funkcjonalności tutaj na stronie z regulacjami znajdziecie. Być może będzie to potrzebne do rozwiązania konkursowego błędu. Tego na tą chwilę nie wiem. Myślę, że oprogramowanie dosyć proste. Górnymi zakładkami się posługujecie. W głównej mierze w czasie rzeczywistym są te odczyty czy błędów, czy parametrów dokonywane. Może jeszcze podpowiem, jeżeli uda Wam się już rozwiązać problem, dojść do tego, co powoduje usterkę. Na stronie z błędami, na dole, prawie że na środku, w dolnej linijce przycisków jest symbol gumki, to jest funkcja kasowania błędów. Prawdopodobnie konkurencja będzie się kończyła właśnie poprawnym poprawną oceną diagnostyczną i skasowaniem zapisanych błędów. To tylko potwierdzamy I weryfikujemy, czy błędy udało się skasować, czy naprawiliśmy pojazd. Po zakończeniu operacji diagnostycznych, to jest ważny podpunkt, o tym pamiętajcie, przy wychodzeniu tutaj w górnym prawym rogu X-em z diagnozy pojawi się dodatkowe okno, które za chwilę też zobaczycie, z polem do wpisania danych samochodu. To nie jest aż takie ważne, natomiast będziecie proszeni, żeby wpisać tam dane swojej szkoły, może tylko numer szkoły i nazwę miasta, miejscowości, tak żeby było łatwo Was można zidentyfikować. Także po wykonaniu reszty omawianych operacji, przejrzeniu parametrów, aktywacji, regulacji, dojściu do jakichś wniosków i rozwiązań, należy w sposób poprawny zamknąć sesję diagnostyczną, właśnie tym wspomnianym krzyżykiem w prawym górnym rogu, potwierdzić. I po wychodzeniu z menu diagnostycznego zobaczycie ekran przywoływany automatycznie właśnie z prośbą o uzupełnienie danych, dokładnie tak jak tutaj. I tutaj idziecie według zasady, że należy wpisać klienta, no, można potraktować, że szkołę. I tutaj, gdzie numer rejestracyjny pojazdu, nie będziemy wpisywali numeru rejestracyjnego, tylko bardzo proszę o wpisanie krótko nazwy szkoły, nie wiem, zespół szkół numer 5 i miasto, tak żebyśmy wiedzieli, jak Was zidentyfikować, a dwa, żebyście też wiedzieli, jak zapisać sesję diagnostyczną, tak żeby ten raport z tego też był w oprogramowaniu zapisany. Ja tutaj wpiszę króciutko test, zamknę, potwierdzamy strzałeczką w prawo, dajemy do przodu. Reszty danych nie musimy już uzupełniać, żeby nie tracić czasu i zapisujemy znowu dyskietką. Teraz jesteśmy pewni, że cała ta diagnostyka została zapisana i w tym momencie następuje zakończenie konkurencji i koniec pomiaru czasu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam na Mistrzostwa Mechaników. Widzimy się na naszym stanowisku.